Szanowni drodzy Państwo, w Dniu Papieskim, 12 października o godzinie 19 wystąpi Lukas Geniušas, jeden z najwspanialszych pianistów młodej generacji, laureat wielu konkursów, w tym zdobywca drugiej nagrody na 16. Międzynarodowym Konkursie Pianistycznym imienia Fryderyka Chopina w Warszawie. Była to nagroda dzielona z innym wspaniałym młodym człowiekiem, Ingolfem Wunderem, ale chcę powiedzieć, że długi czas ważyły się losy o palmę pierwszeństwa. W kuluarach mówiło się o tym, że Geniušas jest w istocie tym, na kogo czekamy, a więc artystą mającym bardzo szczególne upodobanie do muzyki Fryderyka Chopina i łatwość wyrażania wszystkich chopinowskich idei. Dla nas w Lublinie, w Katolickim Uniwersytecie wykona recital mistrzowski, bowiem złożą się nań etiudy Chopina z opusu 10, a także 13 preludiów op. 32 Sergiusza Rachmaninowa. Podkreślam, utwory wyjątkowe. Wyjątkowe co do treści, co do skali trudności. Muzyka, na którą się zawsze czeka, bowiem słuchanie na żywo muzyki Rachmaninowa i Chopina przenosi nas w inny świat. To nieprawdopodobna skala ekspresji, to genialna pianistyka, to wreszcie uroda brzmienia, która czyni fortepian najwspanialszym instrumentem świata. Zapraszam, Aula imienia Stefana Kardynała Wyszyńskiego, Katolicki Uniwersytet Lubelski, 12 października, godzina 19, wstęp wolny. Do zobaczenia.